Halo, halo migawka, witam w podsumowaniu tygodnia. A na początku Rockstar ma dramę o zwolnienie pracowników za założenie związku zawodowego i zalicza obsuwę premiery G T A sześć. DICE świętuje rekordową sprzedaż najnowszego Battlefielda, ale gracze nie są zadowoleni z kierunku, w jakim idzie gra. Będzie również o nowej funkcji Steam Decka, o którą gracze prosili od trzech lat. Te i jeszcze wiele innych newsów możecie spodziewać się co wtorek i piątek o godzinie piętnastej oraz w krótkich formach o dwunastej i osiemnastej. A teraz bez zbędnego przedłużenia, zaczynajmy! A zacznijmy od najprzyjemniejszego newsa dzisiejszego dnia, a mianowicie od Steam Decka. Na tą funkcję właściciele konsol czekali aż trzy lata i powiedzmy sobie szczerze, nareszcie wyszła. Mowa tutaj konkretnie o funkcji Display of Downloads, która ma za zadanie pobierać aktualizacje i gry przy wyłączonym ekranie. Tak, nie przesłyszeliście się, coś co jest standardem u konkurencji, zostało wprowadzone nareszcie na konsoli Gabena. Gracze, a szczególnie właściciele O L E Dów, mieli mocne obawy o żywotność baterii oraz ekranów, gdyż do tej pory wszystkie aktualizacje czy pobierania odbywały się przy włączonym ekranie. A jak wiadomo, każdy chce, aby sprzęt działał jak najlepiej i jak najdłużej. Także brawo dla Valve za w miarę szybką reakcję i dodanie funkcji, ponieważ wiadomo nie od dzisiaj, że firma Gabena nie kwapi się z wydawaniem kontynuacji serii albo update'ów w trybie pilnym. Polska produkcja od twórców chociażby Ghost Runnera postanowili stworzyć własnego Souls-like'a i trzeba im przyznać, że nie byle jakiego, ponieważ liczby, które udostępnili po ostatnich playtestach, są imponujące. Z samych statystyk możemy dowiedzieć się, że gracze umarli ponad pięćset piętnaście tysięcy razy, zabijając w międzyczasie ponad trzy miliony przeciwników. Oczywiście słysząc nazwę Souls-like przychodzi nam na myśl instynktownie trudna walka z bossami i tutaj twórcy nie zawiedli. Z tych samych statystyk możemy dowiedzieć się, że dwóch dostępnych bossów nie było łatwą przeprawą. Gracze zostali pokonani czterysta dwadzieścia tysięcy razy tylko na tych dwóch bossach. Oznacza to, że ponad osiemdziesiąt procent zgonów graczy padło na konto bossów. A właśnie o to chodzi w grach typu Souls-like, że mają być trudne i wymagające. Premiera Battlefielda sześć już dawno za nami, a tutaj DICE postanowiło podzielić się raportem sprzedażowym. Według niego sprzedaż najnowszego B F A przekroczyła dziesięć milionów kopii, gdzie sama gra sprzedała się w siedmiu milionach już w pierwszych trzech dniach od premiery. Gratuluję sukcesu, ponieważ nie jedna gra marzy o takim sukcesie finansowym, natomiast zgoła odmienne zdanie mają gracze. A o czym mowa? Na samym Steamie Battlefield sześć z poziomu osiemdziesiąt pięć do dziewięćdziesięciu procent wskaźniku zadowolenia graczy spadł aż do sześćdziesięciu sześciu procent.
co czyni Battlefielda sześć drugą najgorzej ocenianą serią na Steamie. Gracze piszą wprost, że kierunek, który był na premierę gry, skręcił o sto osiemdziesiąt stopni i że sklep z mikrotransakcjami, Battle Pass, tryb Battle Royale, czy też nienaprawione bugi i zmniejszone klasyczne mapy, to spowodowało, że sfrustrowanych graczy przybywa, zmiany przypominają, jakby twórcy chcieli własnego koda na własnych zasadach. Przykro się na to patrzy, widząc, jak kilka zmian w tak krótkim okresie czasu sprawiło, że B F sześć z jednego z najlepszych został prawie najgorzej ocenianym B F-em. Moderzy czekali na tą zmianę aż szesnaście lat. Społeczność Minecrafta ma powody do celebracji. Po szesnastu latach Mohjang postanowił odsłonić kod źródłowy gry, dzięki czemu moderzy będą mogli zoptymalizować i tworzyć nowe mody. Dzięki temu zabiegowi gra, która została spopularyzowana przez swoją sandboxowość oraz kreatywność graczy, ma szansę potencjalnie otrzymać drugie, a chyba nawet i trzecie życie. Co ta zmiana wprowadzi? Wprowadzi czytelniejsze i łatwiejsze w użyciu narzędzia, dzięki którym tworzenie modów będzie tak łatwe, że nawet laik bez problemu poradzi sobie ze stworzeniem go. Jeżeli kiedyś chciałeś stworzyć swojego moda, ale czułeś, że pokonuje cię bariera technologiczna, to jest właśnie ten czas, żeby odkopać własne projekty i zacząć projektować. Z minusów czeka nas etap adaptacyjny. Dużo modów będzie wymagało dostosowania pod odsłonięty kod oraz sami moderzy też będą musieli uczyć się wszystkich zależności w grze. Dużo mechanizmów często było robione metodą prób i błędów, ze względu właśnie na ograniczenia powstałe z ukrycia elementów kodu. No i przechodzimy do creme de la creme tego podsumowania i tutaj zajmę Wam więcej czasu niż przy innych wiadomościach. A dzieje się naprawdę dużo, naprawdę dużo. Zacznijmy od informacji, którą już relacjonowałem Wam na jednym z shortsów, mianowicie Rockstar podjął kontrowersyjną decyzję o zwolnieniu grupy pracowników liczącej około trzydziestu do czterdziestu osób. Pracownicy ci byli ulokowani w oddziałach Wielkiej Brytanii oraz Kanady, a oficjalnym powodem zwolnienia jest niesubordynacja oraz udostępnienie poufnych informacji w publicznym forum, a nieoficjalnie za potencjalne założenie związku zawodowego. Głos w tym temacie zabrał prezes związku I W G B Alex Marshall, który wprost nazwał decyzję Rockstara jednym z najbardziej bezwzględnych aktów union bustingu w historii branży growej. Natomiast właściciel, czyli firma Take-Two Interactive, przekonuje, że w pełni popiera decyzję studia. Trzeba też nadmienić, że wszyscy zwolnieni należeli do tego samego serwera Discord i jest on wspominany właśnie dlatego, że na nim omawiali oni kwestię zrzeszenia pracowników. Aż doczekaliśmy się oficjalnego komunikatu ze strony Rockstara. Firma wprost zaprzecza doniesieniom, że zwolnienia były następstwem udostępnienia poufnych informacji, a nie próbą zwalczania działalności związkowej. Z punktu widzenia zewnętrznego obserwatora wygląda to na próbę ogarniania potencjalnych wycieków, ponieważ Rockstar nie chciałoby powtórki z dwa tysiące dwudziestego drugiego, gdzie trailer do G T A sześć wyciekł i kierownictwo było zmuszone do wcześniejszego udostępnienia go. No i dochodzimy do ostatniej wiadomości związanej z Grand Theft Auto sześć, a mianowicie data dwudziestego szóstego maja dwa tysiące dwudziestego szóstego roku jest nieaktualna. Niestety, moje słowa z poprzedniego shorta okazały się prorocze i potencjalne opóźnienie okazało się realne. Data premiery została przesunięta pół roku do przodu, a konkretnie na dziewiętnastego listopada dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, tłumacząc się tym, że deweloperzy potrzebują więcej czasu na dokończenie gry. W komunikacie wprost piszą, że chcą wypolerować grę do poziomu, którego pożądają gracze. A ten, patrząc po reakcjach, komentarzach czy też wiadomościach, już dawno wyeskalował jak nigdy przy żadnej innej grze. To wszystko z dzisiejszych newsów. Dajcie znać, co sądzicie o takiej formie, co poprawić, czy chcecie więcej, mniej, częściej, rzadziej, takie podsumowania. Ode mnie to wszystko. Na razie, cześć, migawka.